Podaj trzy czasowniki po angielsku.
To be, y, present simple, present perfect.
Rozwiń skrót U S A po angielsku.
United Station America?
Czy to jest Zjednoczona Stacja Ameryki?
Oj, nie wiem, nie wiem.
Cześć, z tej strony Piotr Dybski i dziś sprawdziliśmy, czy w Polsce dogadasz się po angielsku. Sponsorem odcinka jest Speakly, aplikacja, dzięki której nauka języka jest jeszcze prostsza i wygodniejsza. Więcej o tym w dalszej części odcinka, a teraz zaczynamy.
Proszę, podaj trzy czasowniki po angielsku.
Czasowniki. Run.
Mhm.
Walk. E, watch.
Watch. Okej, to tam widzę, że taką poranną rutynę swoją pisałaś, tak?
Mm, maybe.
<laughs> A jakie znasz po polsku czasowniki?
Nóż, widelec, cokolwiek.
To nie są czasowniki.
A, czasowniki.
To pytanie, czym jest czasownik?
Nie wiem.
A czym jest rzeczownik?
Też nie wiem.
O jest.
Be, where was, może być? Nie, bo to... Chwila, czasownik.
To jest jakby ten sam czasownik odmieniasz przez przypadki albo przez czasy.
No tak, Tak.
E, ale tutaj jakby be, czyli być.
Mhm.
Jakie jeszcze, jakie jeszcze?
Where? Może być?
No to, to być w przeszłości.
No dobra, No, dobra, tak, tak, tak.
Albo-
Uh, it's.
Co, co?
It's. I, że it.
It, Czyli ono.
It's. Mhm.
To odmieniasz przez, przez przypadkiem i z- zależy na innych czasownikach. Podaj trzy czasowniki po angielsku.
To be, y, present simple, present perfect.
Czym jest czasownik? Nawet po polsku. Czym jest czasownik?
No bo czy, czy coś w czasie, człowieku, jakby ja w tym momencie tak się skupiłem na, in- na innych partiach życia, że już zapomniałem, czy jest czasownik, rzeczownik i tak dalej. To jest absurd, ale tak jest.
Przetłumacz zdanie Patrycji na angielski. Wczoraj poszłam do kina.
Mm, yesterday I went to the cinema.
Bardzo dobrze.
Tomorrow I go to cinema.
Ale wczoraj.
Aha, to
Mogę?
Dawaj, no dawaj.
O. Yesterday I go to cinema.
Go jest nieprawidłowe. Jak jest poszedłem?
E D trzeba dodać.
To całość, poproszę całe zdanie. Wczoraj poszedłem do kina?
E, Yesterday I, I go to cinema.
Okej.
I'm last day, nie, back day in the ci- cinema. Go to cinema.
Wczoraj to było afternoon, I went, went to cinema.
Czy jeszcze raz, wczoraj poszedłem do kina, to po angielsku?
I went to the cinema uh, after day.
Może być, że byłem wczoraj w kinie?
No.
I was tomorrow at cinema.
Przeliteruj po angielsku wyraz osiem angielskimi literami.
E I G H T.
T. Bardzo dobrze.
E, I, T, H.
E
Mhm.
I G W T.
Czy jest W w eight?
Rozwiń skrót U S A po angielsku.
Uh, United, United States of America.
Bardzo dobrze.
United. Nie wiem, nie wiem, jakaś podpowiedź. State, State.
O, mamy dwa.
State.
A, a ostatnia literka A?
Angeles.
<laughs> United States Angeles, tak?
Dokładnie.
United States Kingdom, to angielskie.
United States America.
Czyli to jest zjednoczona e, scena Ameryki.
United States America. States.
United Station America?
Czy to jest Zjednoczona Stacja Ameryki?
Oj, nie wiem, nie wiem.
Przeczytaj po angielsku i policz po angielsku.
Mm, okay. Uh, thirty-two plus twelve
equals
equals uh, forty-four.
Great, great answer. How much is it?
forty-six.
Dobrze.
thirty-two plus uh, twelve.
plus, How much is it?
thirty-two.
No.
thirty-two plus y, twenty. Y, twenty.
Nie.
Sponsorem odcinka jest Speakly, aplikacja, dzięki której nauka języków jest jeszcze prostsza. Podróżowanie po świecie jest jednym z moich ulubionych zajęć, ale bez możliwości swobodnej rozmowy z obcokrajowcami można stracić wiele naprawdę ciekawych historii. A dzięki Speakly możemy nauczyć się języków za pomocą różnych aktywności, jak ćwiczenia ze słuchu, pisania lub nawet wymowy, dzięki czemu nauka nigdy się nie nudzi. Ponadto ich nowy opiekun A I wspiera użytkownika podczas całej podróży edukacyjnej. Odpowiada na wszystkie pytania dotyczące nauki języka i zapewnia spersonalizowane wskazówki, dzięki czemu sesje nauki są bardziej interaktywne i skuteczne. Speakly jest jedyną aplikacją do nauki języków obcych, która pozwoli Ci wybrać własny styl nauki słownictwa. Dodatkowo możesz uczyć się przez wybieranie prawidłowej odpowiedzi, pisanie czy łączenie tych dwóch metod. Przetestuj aplikację przez siedem dni za darmo i uzyskaj siedemdziesiąt pięć procent zniżki, wybierając roczną subskrypcję. Aplikacja jest dostępna na urządzenia z Androidem oraz iOS. Więcej informacji na stronie speakly kropka me kropka p l lub klikając pierwszy link w opisie, a my lecimy dalej z odcinkiem.
Podaj mi jakieś przynajmniej trzy litery alfabetu angielskiego, które są samogłoskami.
Samogłoski. A, E, H. No, no H.
No H.
No.
No.
O.
O, tak.
Mhm.
Przynajmniej połowę no wykorzystałaś no, do swoich korzyści.
No właśnie.
No i dobrze, i dobrze, dobra.
W, y,
W nie jest.
M, N, L,
A, B, C.
Mm,
Nie, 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 C.
B też nie. Które litery alfabetu angielskiego są samogłoskami?
Nie ma chyba. Tak.
Czyli oni gadają tylko samymi spółgłoskami.
No chyba tak, no tak.
Są samogłoski w alfabecie angielskim?
Dobre pytanie, bo mogę cię wkręcać.
No Właśnie.
Może są same spółgłoski?
Nie no, są samogłoski.
No oczywiście, że są.
są samogłoski, są samogłoski.
No oczywiście, że są.
Musiałem sobie ten.
Alfabet mamy taki sam, prawda?
Tak, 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 tak.
Nie licząc tam on, ci i tak dalej, prawda?
Tak.
No, to powiedz mi parę po angielsku angielskich.
Na przykład i.
I. Co jeszcze?
I. Nie ma więcej.
Czy mają jedną samogłoskę?
S, S,
S?
G, C.
C nie jest. To jak się mówi kolano po angielsku i proszę przeliteruj po angielsku. Tak?
No to K, E, N, E, I, I.
Mhm. Bardzo dobrze.
Ankle.
To jest kostka.
E, mi się wydaje, że knife.
To jest nóż.
Podobne.
<laughs> To jak jest kolano w takim razie?
Body?
Body?
Body.
To jest ciało.
K, N, Y, N, A? Nie, nie A.
Knee i będzie N, I, I chyba. I, E, F.
K, I, N, I, I.
Czyli kini.
Tak?
Jaka jest y, poprawna wymowa? Y, bat czy bat? Jak się pisze?
No ale to są dwa, róż, dwa te same, znaczy różne słowa.
To co to oznacza?
Bat to jest ale.
Tak, a tutaj?
A bat to tyłek?
Tyłek, tak jest, bardzo dobrze.
Bat. I przez jedno T.
I co to oznacza?
Ponieważ.
Ale.
Ale, o.
Ale.
No.
A to jest literówka dwa T, tak?
Tak jest.
Jaka forma jest poprawna? Bat czy bat?
Mm, ta pierwsza.
Pierwsza. Pierwsza.
Pierwsza.
But.
I co to oznacza?
Ponieważ?
E, pierwsza, but.
I co to, co to jest but?
Być, nie, być nie.
Y, but, B jedno T.
Pierwsza.
I co oznacza?
Mm, ale.
Ale.
Ponieważ...
A bat przez dwa T to co? Literówka.
Mhm.
Na pewno jedno to jest nietoperz.
Mhm. Który? Ten z dwoma T czy z jednym T?
No, ten drugi.
Ten z dwoma T.
Bat. Ty, ty.
No, no to ci powiem, że ma, ty masz nietoperza i ja mam nietoperza.
Mhm.
Bo to znaczy tyłek.
Aha, <laughs> dobra.
Powiem ci, i kobiety to lubią i faceci.
Pieniądze?
<laughs> Nie, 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 coś bardziej cielesnego.
Biżuteria?
Coś, coś, coś co jest częścią ciała.
Włos, nie włosy to hair.
Przetłumacz luty na angielski, proszę.
Uh, February.
Mhm, bardzo dobrze.
September.
To jest wrzesień.
July.
I przeliteruj po angielsku.
F, A, B,
F, E, B, U, R, A, R, Y.
F, B, nie, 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 nie.
To nie Facebook.
F, A, B, U, R, R, A, R, W.
Przeczytaj i przetłumacz.
dwanaście, dwanaście.
Bardzo dobrze.
dwanaście?
Tak.
jedenaście?
E, ile?
jedenaście?
Dobra.
Infinity, nieskończoność.
Bardzo dobrze.
Tak.
Infinity, niewidzialny.
Infinity, no to szybki, chyba jakiś taki po prostu.
Końcowo albo ewidentnie, może coś takiego bardziej.
Przeczytaj i przetłumacz.
Tuesday, wtorek.
Super.
Śro... Czwartek.
I Tuesday, no to czwartek?
Dobrze.
Tuesday, no to to jest, a, no to to jest chyba właśnie lut, luty albo styczeń, no jakiś tam.
Który to jest miesiąc? Tuesday.
Lipiec, czerwiec.
I Tuesday to będzie środa.